Siemaneczko, widzowie, dzisiaj po <laughs> S P G na kanale. No co widzowie, dzisiaj ten sens. <laughs> E, no po prostu jedziemy na łąkę i tyle. Po prostu nie wiem się wypowiedzieć. E, przez, o, no jakoś tak, srako tako. Widzowie, siemaneczko. No dzisiaj coś innego, widzowie, bo by miał być gameplay, ale nie będzie go. Bo nie wiem, co ja mam teraz tam robić. I tyle. Nie, bo ja się tam pogubiłem w tym gameplayu, sam nie wiem, co ja tam miałem robić i tyle. Jutro też widzowie będzie. Z tego. W sobotę wychodzi. <laughs> Nie w piątek. No widzowie. A, widzowie. E, użytkownik. Jakoś tak. E, napisał mi, że ma coś, jakąś sprawę i dalej mi nie, pa- na, nie napisał. Po prostu się odezwać na Discord. No w sumie. Chciałeś czegoś. Po prostu z, e, e, no. Się pochwalić, no chciałeś. No. I tyle, widzowie. E, widzowie, zasubskrybujcie kanał, bo lecimy po sto pięćdziesiąt subskrypcji. No. Za wcale nie mam już prawie sto czterdzieści filmików. Mam tylko sto dziewięć subskrypcji. Wcale nie mam więcej filmików niż <laughs> subskrypcji. Zawsze powinno być chyba na odwrót. No. Drogie jakieś dźwięki są. E, no widzowie. Mm, fach. A widzowie, chcę widzowie powiedzieć wam, że będziemy robić belki okrągłe niż kwadratowe, kostkowe. No kostki nic nie będzie. Tak była, wystarczy. Tak, widzowie, może jakbym miał bardziej sprawniejszy komputer, to bym może zrobił to, ale nie. No. Planuję sobie znowu jakiegoś kompa kupić nowego, ale to tak no trzy tysiące max <laughs> wystarczy chyba.
Nie wiem, widzowie, co jest. Widzowie, pierwsza. Już wybrałem. Komputer. Pierwszy aspekt, jakoś wybór. To nie jest komputer gamingowy. Drugi, komputer jakiś biurowy taki. No, widzowie, oczywiście pamięć, pamięć ogólna. Taka ty, e, tysiąc. I teraz pamięć RAM, trzydzieści pamięci RAM. Myślę, że wystarczająco. A miałem tylko no, miejsce kupić to mniejszą wersję, ale jak zobaczymy ile komputer, jakbyście zobaczyli ile komputer taki kosztuje, ten, no z tymi pierdołami, tymi tam plus, tymi miejsc, szesnaście giga RAM i pięćset dwanaście chyba giga RAM, pamięci ogólnej, to byś chyba już nie chcieli. Oczywiście wzrosnę, wie. No co trzeba wersję tańszą kupić, no to ten lepszy. <laughs> No a widzowie, oczywiście pięknie ukosiłem. A widzowie, nie, e, nie przekazałem wam informacji o zgrabiarce przesąsarce. Fach, e, no, taka trzy siedem chyba metra miała, albo trzy jeden, nie pamiętam teraz. Tyle jakoś miała i tyle. I robimy i tyle. <laughs> I robimy i tyle, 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 tyle. O. Robię dwa te, no, naraz. Się wydało, że wtedy też tak robiłem, ale nie wiem. Mhm. No tamtych. No a widzowie, jak posiano kosak, to wtedy będziemy mieli co? No z nieba widzowie w sumie będziemy mogli zaczynać już powoli. No.
No, e, tyle sryle. Jak wam o tyle, <laughs> ja pierdolę. Um, macie się widzowie, content family friendly, jak family friendly, friendly kurwa. E, no widzowie, content dla prawdziwych mężczyzn. Mężczyzn, ma, ma, jak to powiedziałem? Maus, maus, jakoś tak to. Słyszałem, że to niewyraźnie powiedziałem. Mm. No. Robimy, robimy widzowie. Jak zawsze. A widzowie, chciałem się odezwać oczywiście do live'a. Eee, eee, no ale nie będę użytkownika dawać. To by była jakaś ta prywatność, taka taka narkotyki. Narkotyki. <laughs> Ja jestem sobie trochę taki oklejony już po tych. Dawno nie, oczywiście nie, nie, nie nagrywałem. Mm. E, tak, bo e, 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 trzy. Właśnie zacinam trochę. Nie jest tam. O. Czekajcie. Czekajcie, dobra. A, jednak użytkownik napisał. Dobra. Mm. Jednak napisał, nie wiem, <laughs> powiedziałem teraz. Kiedy to powiedziałem, że po prostu weszłem na Discord. A, widzowie, w, w opisie będzie i może gdzieś na kanale będzie link do Discord.
Będziecie mogli się wejść. No. Zaraz chyba skończę odcinek, więc nie wiem, co ja zaciąłem. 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 <laughs> Zaciąłem. No, choćbyś minut. No, może zdążę nawet to zrobić. No. Więc... No, pięknie widzowie to wysnąłem jakoś tak. Jakoś tak widzowie. Jakoś tak to widzowie wyszło.
No. Pięknie widzowie zrobiłem. Wiatr teraz piękny jest. <clears throat> A właśnie, widzowie. Teraz będziemy jakoś... Sobie powiem, czyli tam nowy traktor widzowie po akcji pszenicy. Chyba. Bardziej jest. No na, na orkę już będzie. No, żeby, żeby nie kupować się z nowego traktora, tylko żeby tam bele no, pozbierać. Nie, więc, a trzydziestki nie, nie sprzedam, bo nie, sprzedam w sumie ją, bo potrzebuję kaskę na jakiś lepszy sprzęt, widzowie. W takim kraju żyję. Tu, tu, czekaj, tu, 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 tu. Dobra, łatwo. To gdzieś tam, dobra. No, to jest piękny, skończyłem. Nawet nie muszę po odcinku widzowie robić. No. Odcinek już będzie przygotowany. <laughs> Będę musiał ruszyć do P S. Widzowie, i wszystko, co widzowie miałem zrobić, zrobiłem. Widzowie, żegnam was. No, tyle. Co widzowie mogę powiedzieć? E, widzowie, komu się podobał odcinek, zostawcie łapkę w górę. A widzowie, pamiętajcie o subskrypcji. I macie stron tam gdzieś tam, no bo na komentarzu, na tym opisie będziecie mieć link do Discord. Nara. O. Nara widzowie.